Witam z Londynu, a dzisiaj wybiorę się tutaj. Czyli ten budyneczek, który tutaj widzimy, Sky Garden. Wczoraj udało mi się złożyć tutaj rezerwację. Jest co prawda obecnie mniej oblegany, więc normalnie byłby to problem, ponieważ czasem trzeba czekać, nie wiem, tydzień, kilka dni co najmniej. A wczoraj w zasadzie już późnym wieczorem wszedłem i zobaczyłem dwa wolne miejsca, więc postanowiłem szybko się zapisać i dzisiaj z samego rana tutaj przyjechać. Taka architektura niezła. Witam w Sky Garden. Na dole w recepcji, a w zasadzie nie tyle w recepcji, co przechodzimy przez kontrolę taką podobną jak na lotniskach, ale możemy mieć przy sobie napój i tak dalej, płyn. Ja zostałem poproszony o pokazanie, jakiego rodzaju napojem posiadam, ale były to napoje zwykłe, prawda, więc nie jakieś alkoholowe, więc wstęp jak najbardziej bezproblemowo. Tu mamy proces zraszania mgłą, podlewania roślin.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Witam ze Sky Garden. Jest jeszcze pandemia, więc zazwyczaj trzeba będzie, proszę o ubieranie maski, więc zaraz będę musiał założyć z powrotem.
Tutaj mamy jakieś głównie palemki i coś tego typu. Miejsce, żeby usiąść na wypoczynek, jak widać, jest. Co kawałeczek, więc bezproblemowo. Powiem wam jeszcze jedną rzecz, iż jeszcze mamy końcówkę pandemii, dlatego tutaj możemy, że tak powiem, normalnie przejść i nie jest tłocznie. Kiedy już nie będzie pandemii, czyli wszystko wróci do normy. Kiedy już nie będzie pandemii, wszystko wróci do normy. Spodziewajmy się zatłoczenia, ogromnego zatłoczenia, jak to jest po prostu zazwyczaj. A tu włączyło się znów nawadnianie, więc odezwę się za chwilę.
Coś wam przeczytam odnośnie tego Sky Garden, w którym się znajdujemy. On nazywany jest również 20 Fenchurch Street, czyli po prostu tak jaki mamy adres, prawda, tutaj. Jest to wieżowiec w londyńskim City, zlokalizowany właśnie w Fenchurch Street. Potoczne nazwy to m.in. Walkie-Talkie, ze względu na jego budowę rozszerzającą się na górze. Został zbudowany w latach 2009-2014 i liczy 160 metrów wysokości. 38 kondygnacji, z czego 36 jest na, a 2 pod poziomem. Budynek wzbudził niemałe poruszenie i został na przykład nominowany do Carbuncle Cup, czyli jest to nagroda przyznawana corocznie przez czasopismo architektoniczne, czyli wzbudził niemałe poruszenie. A już swoim wyglądem i funkcją, którą spełnia. Ten częsty szum, który tu słyszymy, to właśnie system nawadniania. Aczkolwiek nie przypominam sobie, kiedy tu byłem wcześniej, żebym coś takiego usłyszał, a przynajmniej nie tak często. Ale wydaje mi się, że przez to, że jestem w porze porannej, bo jest w okolicach 10 godziny, po prostu pewnie rano nawadniają częściej, a po południu już mniej, po prostu taki czas do nawodnienia pewnie odpowiedni dla roślin. I to by było na tyle. Obszedłem dookoła, pokazać wam, jak to wygląda. Wstęp bezpłatny, jeżeli się zarejestrujemy wcześniej, więc polecam. Rejestracja to kilka minut, imię, nazwisko i czas, o którym przybędziemy tutaj. Rejestracja to imię, nazwisko i wybieramy czas. Przedziały są godzinowe zazwyczaj. Od do, także spoko, bez pośpiechu. A ja jeszcze zbieram, udaję się do windy i pozdrawiam ze Sky Garden, Londyn.
Okej. Z 35 jedziemy na parter. Dość szybko ta winda jedzie, a w zasadzie, nie wiem, nie odczuwam tego. Okej. Sky Garden zaliczony.
Doors open.